Mimo że wiele nowoczesnych pojazdów ma wbudowane komputery pokładowe i ekrany dotykowe, niezwykle istotne jest trzymanie telefonu blisko i bezpiecznie, zwłaszcza w starszych autach pozbawionych takich systemów. Aby korzystać z funkcji, takich jak nawigacja GPS czy strumieniowanie muzyki, zaleca się użycie samochodowego uchwytu na telefon. Warto wybrać taki, który zapewni wygodę i będzie pasować do wnętrza pojazdu. W tym wideo przedstawię Ci te najwyżej oceniane przez użytkowników. Wszystkie linki do uchwytów na telefon znajdziesz w opisie filmu. Numer 1. YOSH ten uchwyt o doskonałym stosunku jakości do ceny mocuje się do kratki wentylacyjnej samochodu. Część stykająca się z kratką jest regulowana i miękka, aby nie uszkodzić otworów wentylacyjnych i dostosować się do ich kształtu. Obszar dotykający telefonu wykonany jest z gumy, wewnątrz której znajduje się magnes pozwalający na przymocowanie naklejki umieszczanej na tylnej części telefonu. Jest to model bardzo ekonomiczny, kompaktowy i funkcjonalny. Numer 2. UGREEN. Jedną z głównych zalet tego uchwytu jest jego silna moc magnetyczna osiągnięta dzięki wbudowanym magnesom NDFB. Zapewnia to, że Twój telefon nie spadnie nawet w bardzo ostrych zakrętach czy na wybojach, gwarantując niezawodne mocowanie w każdej sytuacji. Dodatkowo kompaktowy, przenośny design pozwala łatwo umieścić go w kratkach wentylacyjnych, zarówno poziomych, jak i pionowych, bez zasłaniania widoku czy blokowania przepływu powietrza. Kolejną zaletą jest łatwość montażu. Wystarczy umieścić uchwyt w kratce wentylacyjnej i mocno docisnąć. Pozostanie on stabilny przez całą podróż. Obracana o 360 stopni głowica pozwala na dostosowanie kąta widzenia telefonu, co znacznie ułatwia nawigację oraz bezdotykowe korzystanie z aplikacji. Numer 3. Spigen QL. Ten uchwyt wyróżnia się kompaktowym, sześciokątnym i minimalistycznym wzornictwem z wykończeniem imitującym karbon. Wygląda nie tylko atrakcyjnie, ale jest też bardzo funkcjonalny. Dzięki magnesom o wysokiej mocy Twój telefon pozostanie stabilny nawet w najostrzejszych zakrętach i na największych wybojach, gwarantując pewne mocowanie w każdej chwili. Montaż jest bardzo prosty. Wystarczy umieścić uchwyt w kratce wentylacyjnej samochodu i upewnić się, że jest solidnie przymocowany. Obracana o 360 stopni głowica umożliwia dostosowanie kąta telefonu do optymalnej widoczności, ułatwiając nawigację i korzystanie z aplikacji bez użycia rąk. Uniwersalna kompatybilność sprawia, że uchwyt nadaje się do szerokiej gamy telefonów, od najnowszych modeli iPhone po Galaxy Ultra. Użytkownicy chwalą jakość materiałów i solidność modelu Spigen QS11. Antonio Ramirez podkreśla siłę magnesu i wysoką jakość wykonania, natomiast Alberto Piątek docenia różne typy magnesów umożliwiające korzystanie z uchwytu wielu osobom i z różnymi urządzeniami. Chociaż niektórzy zauważyli, że w niektórych modelach samochodów przyczepność może się różnić, większość zgadza się, że uchwyt zapewnia bezpieczne i stabilne mocowanie. Numer 4. Baseus.
Jeśli szukasz magnetycznego uchwytu na telefon, który łączy atrakcyjny design, funkcjonalność i bezpieczeństwo, ładowarka bezprzewodowa ESR HaloLock do samochodu z systemem CryoBoost będzie doskonałym wyborem. Dzięki sześciokątnemu kształtowi i matowemu wykończeniu w kolorze onyksu, uchwyt nie tylko mocno trzyma telefon za sprawą silnych magnesów NDFB, ale też oferuje szybkie ładowanie bezprzewodowe kompatybilne z MagSafe i innymi modelami. Jedną z wyróżniających się cech jest system CryoBoost, chłodzenie utrzymujące telefon w niskiej temperaturze podczas ładowania, zapobiegające przegrzaniu. Obracana o 360 stopni głowica pozwala na regulację kąta widzenia, dzięki czemu możesz wygodnie i bezpiecznie korzystać z nawigacji w trakcie jazdy. Montaż jest prosty, a uchwyt pasuje do większości kratek wentylacyjnych, nie ograniczając pola widzenia. Użytkownicy doceniają siłę magnesów i jakość wykonania ESR, zapewniającą stabilne utrzymanie telefonu nawet na nierównych drogach. Niektórzy jednak wspomnieli, że wentylator w uchwycie wydaje lekki szum, a podświetlenie LED bywa zbędne. Mimo tych drobnych niedogodności połączenie szybkiego ładowania, pewnego mocowania i eleganckiego wzornictwa sprawia, że jest to polecana opcja dla osób ceniących funkcjonalność i styl. Numer 5. UGREEN Pro. Uchwyt UGREEN w kolorze czarnym montowany na desce rozdzielczej wyróżnia się oryginalnym i solidnym projektem, który utrzymuje telefon w pozycji pionowej dzięki systemowi szczęk i regulowanemu ramieniu. Ten uchwyt jest wyjątkowo stabilny i wytrzymały dzięki połączeniu dwustopniowych przyssawek oraz bardzo lepkiej żelowej podkładki, zapewniających, że telefon pozostaje bezpiecznie zamocowany nawet na wyboistych drogach lub podczas gwałtownych zakrętów. Wydłużane o 220 stopni ramię oraz obracana o 360 stopni głowica pozwalają dostosować kąt widzenia, gwarantując komfortową i bezpieczną nawigację bez ograniczania pola widzenia kierowcy. Dodatkowo gumowe, antypoślizgowe i antyzarysowaniowe podkładki chronią zarówno telefon, jak i deskę rozdzielczą. Uchwyt jest kompatybilny z szeroką gamą telefonów o przekątnej ekranu od 4,7 do 7,12 cala, w tym z iPhone Pro Max, Redmi i Galaxy, zapewniając wszechstronność dla różnych użytkowników. Użytkownicy chwalą siłę magnesu i jakość materiałów, podkreślając solidność i łatwość instalacji. Niektórzy jednak zauważyli, że po dłuższym czasie przyssawka może pozostawić ślady, a w niektórych modelach samochodów z wybrzuszonymi kratkami przyczepność może nie być idealna. Linki do wszystkich uchwytów na telefon do samochodu znajdziesz w opisie filmu. Mam nadzieję, że pomogłem Ci podjąć świadomą decyzję. Do zobaczenia.